Witam wszystkich serdecznie, po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. Dzisiaj porozmawiamy o krótkim zielonym, czyli porozmawiamy o takiej sytuacji, która coraz częściej, myślę, jest do doświadczenia na polskich skrzyżowaniach i która może <laughs> doprowadzić do tego, że wasz portfel, portfel kierowców będzie uszczuplony o mandat, który trzeba będzie zapłacić. Moi drodzy, zanim przejdziemy do omówienia dzisiejszego tematu, chciałem tylko przypomnieć o możliwości zasubskrybowania mojego kanału. Oczywiście mój film możecie również ocenić, na przykład klikając łapkę w górę. Możecie również film skomentować, do czego bardzo serdecznie zachęcam. Moi drodzy, chciałbym dzisiaj Wam przedstawić taki materiał z życia. Materiał, którego wcześniej nie planowałem w żadnym <laughs> wypadku, a który właśnie wczoraj podczas przejazdu przez Poznań postanowiłem zrobić. O co chodzi? Już szybciutko tłumaczę. Mianowicie dostrzegłem podczas jazdy samochodem bardzo dziwną sytuację. Sytuację, która polegała na tym, że na dwóch skrzyżowaniach sygnalizacja świetlna działała w bardzo dziwny sposób. Ten dziwny sposób polegał na tym, że zielone światło zapalało się na kilka sekund, gasło, zmieniało się na żółte, bardzo szybko na czerwone. No i oczywiście, tak przynajmniej udało mi się zaobserwować, jakaś tam część kierowców wjeżdżała na to skrzyżowanie właśnie na świetle czerwonym i na późnym świetle żółtym. Oczywiście taka sytuacja dla mm, policjanta y, jest bardzo jednoznaczna. Za tego typu działania grożą mandaty i to nieważne, czy ktoś tam się zagapił, może nie wiem, był zasłuchany w swoją <laughs> ulubioną stację radiową, myślał, że tutaj jest pierwszy w kolejce, wjeżdża na to skrzyżowanie, zmienia się szybciutko to światło na czerwone, no i nie ma to żadnego znaczenia. No po prostu policja działa tak, jak działa. Zaznaczam, tego typu sytuacje spotkałem na dwóch skrzyżowaniach, więc raczej nie ma tutaj mowy o jakiejś awarii systemu sterującego właśnie sygnalizacją świetlną na danym skrzyżowaniu.
Wydaje mi się, że to chyba jednak mimo wszystko jest jakieś celowe działanie. Niekoniecznie celowe działanie w porozumieniu z policją, ale po prostu celowe działanie tych służb, które za tą sygnalizację odpowiadają. Ale jest jeszcze oczywiście jeden, jeden bardzo ciekawy wątek tej sprawy. Mianowicie w ostatnich dniach mieszkańcy Poznania, mojego miasta, zostali właśnie zaalarmowani, że policja wypuszcza nad tymi najważniejszymi drogami w mieście policyjne drony, które z powietrza mają za zadanie wychwytywać te wszystkie niebezpieczne sytuacje. No właśnie, na przykład związane z tym, że ktoś wjechał na skrzyżowanie właśnie na czerwonym świetle, ale nie tylko. No i jeżeli połączyć ze sobą te dwie informacje, czyli informację o tym, że na dwóch, minimum na dwóch skrzyżowaniach ta sygnalizacja nie działa prawidłowo, z tym, że właśnie policja no, zaprzęgła do pracy, tak, takiego drona, no to jeżeli połączymy te dwie informacje, to tutaj robi się bardzo, bardzo ciekawie. Nie wiem, nie wiem jak wygląda sytuacja dokładnie na innych skrzyżowaniach. Yy, oczywiście przejeżdżałem <laughs> przez inne skrzyżowania, czegoś takiego nie zauważyłem, ale na wszystkich skrzyżowaniach mnie nie było, więc nie wiem jak to wygląda. Jeżeli, jeżeli możecie w komentarzach zostawić informację, jak wygląda to w waszych miastach, nie tylko w Poznaniu, no, jeżeli w Poznaniu też coś takiego zauważyliście, mam widzów z Poznania, którzy coś takiego widzieli, no to też chętnie, chętnie oczywiście zapoznam się z takim komentarzem. Ale jeżeli ktoś mieszka, nie wiem, w Toruniu, Gdańsku, Katowicach, Rzeszowie, Krakowie, Łodzi, Kaliszu i coś takiego właśnie go spotkało, no to bardzo proszę właśnie o pozostawienie śladu w komentarzu. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Na pewno należy na tego typu sytuacje uważać. Myślę, że tego typu sytuacje, czyli nieprawidłowe, może podkręcone <laughs> działanie sygnalizacji świetlnej, należy wrzucić do jednego koszyczka. Koszyczka z napisem drogowe niespodzianki. No i na te niespodzianki na pewno trzeba być koniecznie uwrażliwionym, wybierając się w podróż swoim e, samochodem. To już nawet myślę, że nie chodzi o mandat, bo nawet jeżeli ta informacja dotycząca tego policyjnego drona nie ma absolutnie nic wspólnego z tą źle działającą sygnalizacją świetlną, no to nawet jeżeli, jeżeli tak jest, to chodzi też o bezpieczeństwo, bo zwróćcie uwagę, że wjeżdżając na skrzyżowanie na właśnie świetle czerwonym, stwarza się zagrożenie, no bo podejrzewam, że z drugiej strony, z drugiej strony skrzyżowania Tak samo te światła działają nieprawidłowo, to znaczy one się zmieniają pewnie na chwilę na czerwone, po czym za chwilę jest zielone. To może doprowadzić do rozmaitych błędów, błędów kierowców, no a konsekwencje, wiadomo, mogą być różne. Nawet jeżeli tam jest kilka sekund odstępu, to w zależności od wielkości skrzyżowania jest to naprawdę bardzo niebezpieczne i bardzo lekkomyślne oczywiście jest to, że te służby, które odpowiadają za tą sygnalizację, no nic w zasadzie z tym, z tym nie robią. Ja naprawdę nie przejeżdżałem przez miasto w jakichś godzinach rannych, typu piąta, czwarta nad, nad ranem, tylko to była godzina jakaś dziesiąta, jedenasta. No to myślę, że naprawdę jest bardzo dużo czasu, żeby zadziałać. Tym bardziej uważajcie na tego typu sytuacje. Mogą się niestety zdarzyć i trzeba po prostu mieć tego świadomość. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego dzisiejszego wideobloga. Wszystkim życzę szerokiej drogi. No i do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiam, Janek z Janek.